Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, jakie tu niskie to jest. Tak wolę, dobrze. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja chciałbym... O! O! Jaki respons! Tak z angielskiego walnę. Dobrze. Proszę Państwa, ja chciałem tak zacząć yy, od takiego mojego komentarza. Yy, mojego komentarza, bo yy, zauważyłem, że tutaj po moim przyjeździe do Szubina pojawiły się pewne plotki dotyczące yy, tutaj mojej ręki. Ja chciałbym zdementować, słuchajcie, wszystkie plotki. Proszę Państwa, to nie jest z powodu nadmiaru masturbacji. Chociaż do tego tematu też dojdziemy. Ale troszkę później. Troszkę później. To, to się wiąże w ogóle z moim małym takim ogłoszeniem tutaj do Państwa. Proszę Państwa, poważnie. Ktokolwiek z Was jest w posiadaniu książki Egzotyczne pozycje seksualne, na sto dwudziestej stronie jest błąd. I, I ja bym Państwu radził uważać, <clears throat> bo to nie jest jedyny bandaż, który mam teraz na sobie. Ale reszta to już są takie malutkie, to <laughs> tego. Nie, yy, słuchajcie, w każdym razie strasznie się cieszę, że tutaj jestem u was yy, w Szubinie. W ogóle zapomniałem się yy, przedstawić, nazywam się oczywiście Radosław Ogrodnik, także bez szału. Przyjechałem do, no, przyjechałem do was z Wrocławia. Yy, pięć godzin, słuchajcie, jechałem najpierw pociągiem, potem autobusem. I będąc w tym pociągu przypomniała mi się taka anegdota, yy, anegdota pociągowa. Anegdota pociągowa, ja nawet w sumie nie wiem, czy ona jest specjalnie śmieszna, ale opowiem. Anegdota pociągowa polega na tym, że parę lat temu, poważnie, parę lat temu poznałem we Wrocławiu Hindusa. No, to się zdarza. Hindus, prawdziwy Hindus, taki chudy, opalony, trochę roztańczony, zdrowy, działający Hindus. I tak. I ten Hindus, on miał taką pewną cechę, bo on nigdy nie kupował biletów. Poważnie. Ani na autobusy, ani na pociągi. Zawsze jeździł bez. Ja w pewnym momencie mówię, zdziwiony strasznie, mówię, słuchaj Hindus, powiedz mi, powiedz mi, jak ty to robisz, że ty, bo to mandaty, wszystko, stówka się płaci, straszna sprawa. I on mówi do mnie, posłuchaj, bo ja robię tak, jak jestem w pociągu, przychodzi ten konduktor, to ja tak, udaję głupka i tak, polskiego, niczego, nie gawari, angielski to samo i po hindusku do niego gadam. I on wtedy myśli, że ja na początku w ogóle głupieję, ja myśli, że ja może jestem chory, że dostałem rozwolnienia.
Ale, ale potem obczaja, o co chodzi, no i w zasadzie nie wie, co ma zrobić, także albo nic nie robi, wychodzi i w ogóle nie ma mandatu. Także super sprawa, słuchajcie, pomyślałem sobie, zrobię to samo. I pojechałem jakiś czas później od tego wydarzenia do Anglii, do mojego brata. I, i, i tam wsiadłem do pociągu i wiesz, wiecie, taki, kurczę, siadłem sobie tego, nie kupuję biletu, nalajcie. I też przychodzi konduktor i taką piękną angielszczyzną, słuchajcie, mówi do mnie, mówi tickets please. I ja mu, słuchajcie, mówię po polsku, mówię mu, przepraszam bardzo, ale pan, ja nie rozumiem, bo ja po, po angielsku nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi w ogóle. No co on, nie pierdol, tylko bilety dawaj. No. Jednak była śmieszna. Nie, to... To dobrze. To będę mówił jeszcze ją też kiedyś. To jak już była śmieszna anegdota pociągowa, to może śmieszna będzie też inwektywa pociągowa. Inwektywa pociągowa, yy, ja nawet może powiem, co to jest inwektywa niepociągowa, albo takie życzenie yy, niepociągowe. Otóż na przykład w moich stronach ostatnio bardzo często jak kogoś się nie lubi, to mu się życzy tak, życzy mu się życi, żebyś gołą stopą nadepnął klocek Lego. To jest takie życzenie, tylko to jest takie życzenie jeszcze bardzo takie, takie, takie nijakie, takie bardzo umiarkowane życzenie. Inwektywa pociągowa, życzenie pociągowe to jest, to jest silna, silna sprawa. I inwektywa pociągowa brzmi tak. Życzę ci, żebyś dostał biegunki w P K P. I słuchajcie, i tu już się nie ma z czego śmiać. Przez to już przemawia nienawiść. Także, nie, powiem wam, strasznie, strasznie cieszę się, że jestem tutaj w Szubinie. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajne miasto. Nawet sobie na pamiątkę kosteczkę z rynku zabrałem. Fajne, fajne, no, fajna sprawa. I, i tylko wiecie co, taki trochę zaniepokojony tutaj byłem przed występem, bo no bo to jest mój pierwszy występ tutaj na, na tej ziemi, w tym powiecie, nawet w tym województwie. Taki mój pierwszy raz tutaj. I no jak to wiadomo, słuchajcie, pierwsze razy z reguły są takie, no, do dupy. Znaczy, w sensie, że zmarnowane, że tak. I na przykład nie wiem, czy, no tak jest, nie wiem, na przykład, czy wy faceci, chłopaki pamiętacie swoje pierwsze razy z kobietami. No albo z mężczyznami, wszystko jedno. Wszystko jedno. Ja nie wiem, przed kim mówię, bo ja powiem, nie, powiem wam szczerze, jestem naprawdę y, tolerancyjną osobą. Tolerancyjną osobą. Ja nawet z tolerancją poszedłem jeszcze dalej i uważam, że istnieją coś takiego jak takie, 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 takie homoprace. Homoprace, czyli takie prace idealne dla geja. To są tak zwane homozwody, homozawody. Homozawody. Takie homozawody. I przykładem na przykład takiego homozawodu jest wojsko. Tak, znaczy moim zdaniem wszyscy geje w ogóle powinni iść do wojska. I to wcale nie dlatego, że mogą łatwo zginąć.
To nie jest ten tok myślenia. Nie. Powinni iść do wojska, dlatego że w wojsku najważniejsza jest jedna rzecz. Żeby dobrze chronić swoje tyły. I słuchajcie, i gej to potrafi. Oczywiście. To, ale pomyślcie sobie ty, jakby to wyglądało, mówi ty. Marek, pójdziesz ze mną na bitwę. Chronić mi tyły? I Marek, ty, pełna wiery, pójdę. I jak tak z Władcy Pierścienia, ty, masz mój miecz. No. Ale pomyślcie sobie, to piękne. Wyobraźcie sobie, jakby bitwa taka wyglądała, ty. Zastrzelę cię, zastrzelę cię, zastrzelę. Nie? No. Albo, albo ty, patrzcie. Mamy dłuższe karabiny niż oni. Świetny, świetny homozawód, słuchajcie. Tak, także, także ja, ja do tego y, nic nie mam. Ale wracając do, do, tych, do tych pierwszych razów, no z pierwszymi razami jest, jest średnio. I y, mój pierwszy raz w zasadzie y, nie był specjalnie inny. Znaczy był taki bardzo kiepski. Ja pamiętam, y, okrzyczała mnie moja dziewczyna i w ogóle. I ja naprawdę wcale nie wiem czemu. Wcale nie wiem czemu, bo naprawdę byłem, słuchajcie, bardzo taki miły i, i sympatyczny, i kochający, i czuły. I to przez całą minutę trzydzieści. I to, to jest problem. To jest problem, słuchajcie, bo no, my z budowy, znaczy w ogóle z natury jesteśmy takimi sprinterami. Taki krótkodystansowiec, taki, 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 taki gepard. Taki po prostu, żeby dobiegnie, zdobędzie i już go nie ma. Nie? A wy kobiety to z kolei odwrotnie. Wy to byście chciały ty, maraton. A my nie dajemy rady. I to jest problem. Ale dlaczego? Dlaczego to jest problem? Dlatego, że my jesteśmy niedoświadczeni. Wtedy. No bo słuchajcie, ja na przykład na, na swojej własnej osobie, przed moim pierwszym razem, no przewinęło się przez życie troszkę kobiet, no tylko, że większość miała nazwisko J P G. Ewentualnie B M P. Ale to już był egzotyk. Także, także stosunki z nimi wyglądają mniej więcej tak jak w reklamie Samsunga, wiecie? Uwolnij swoją wyobraźnię. I to jest, i to jest problem, z którym chciałem bardzo walczyć. I udało mi się. Udało mi się, słuchajcie, yy, zwalczyć ten problem. Yy, teraz ja wam powiem jak, taka moja rada. Za darmo, darmożka. Słuchajcie, teraz za każdym razem, kiedy kocham się z kobietą, to myślę o polskiej reprezentacji piłkarskiej.
Ja wiem, co wyście pomyśleli w tej chwili. Słuchajcie, to nie jest dlatego, że tam jest jedenastu młodych, spoconych mężczyzn bawiących się piłkami. Piłką. Bawiących się piłką. Nawet tak szubin to... Nie. A nie. Nie dlatego. Bo ja po prostu, kiedy kochając się, kocham się z kobietą i myślę o polskiej reprezentacji piłkarskiej, o naszych orzełkach, naszych chłopcach, to zachowuję się tak samo jak oni. Nigdy nie strzelam zbyt szybko. No. Dobrze. I także to zakończmy może ten temat. Przejdźmy może dalej. Dalej chciałbym, no pobliski temat o kobietach troszkę chciałem powiedzieć, bo w zasadzie, wiecie, jest jedna taka rzecz, która mnie strasznie drażni w kobietach, strasznie mnie denerwuje i to jest to, że kobiety strasznie nas okłamują. Chłopaki, naprawdę. Strasznie okłamują. Na każdym kroku. Na każdym kroku. I tu wcale nie chodzi o zdradę. Powiem wam szczerze, mi zdrada nie przeszkadza. Ja generalnie jestem chrześcijaninem, także ja się dzielę. Nie, trzeba się dzielić. Wiecie, zresztą wiecie, jak to się nazywa, jak jakby kobieta raz użyta i używana jest ponownie. To jest recycling. No, przepraszam, no tak? Tak? Także nawet nie chodzi mi o zdradę, chodzi mi o jedną drobną, małą rzecz. Znaczy, nie taką małą. Staniki push-up. To jest kłamstwo, codzienne kłamstwo. Zresztą pytanie do was, dziewczyny. Teraz się okaże, która z was ma teraz na sobie stanik push-up? No śmiało! No las rąk. Ty, ża- no śmiało, no nie bądźcie takie, która ma? Na pewno któraś ma. Pani ma! No! Brawo dla pani! Pani się przyznała! A tu koleżanki nie chciały. Udają, że to własne, nie? Wyhodowane. Aj, dziewczyny! Brawo, brawo dla pani. Tak, staniki push-up. Yy, straszne kłamstwo, bo ja nie wiem, po co wy to nosicie. Ja na przykład pamiętam jak dziś, kiedy z moją dziewczyną jeszcze na początku yy, yy, związku właśnie siedzimy sobie razem i była taka gorąca atmosfera, bardzo fajnie się zaczęło dziać, słuchajcie, yy, ściągnąłem jej yy, sweterek, potem bluzeczkę, yy, zabrałem się za ten, za ten, okazało się, że miała push-upa, zabrałem się za ten stanik i słuchajcie, moja pierwsza reakcja, jak ściągnąłem stanik, o! Gdzie są cycki? Ty, no one jeszcze przed chwilą tu były. Słuchajcie, nie ma nic, pusto. Pusto, ty, przestrzeń po prostu, ona wyglądała jak powierzchnia Holandii, ty, płasko. Nic nie było.
Nie ma. I ona, i ja w ogóle mówię, kurczę, co ty robisz? I ona oczywiście tak się zdenerwowała, no jak to tego, i użyła takiego typowego kobiecego pytania. Mówi do mnie tak. Są za małe dla ciebie? <laughs> Ja mówię, kochanie, Justin Bieber wygląda bardziej kobieco niż ty. I ona wtedy jeszcze bardziej użyła jeszcze bardziej typowego kobiecego takiego, takiej kobiecej sentencji. Typowa kobieca sentencja w tej sytuacji. <gasps> Mógłbyś mi popatrzeć chociaż w oczy. A ja mówię, kochanie, cycki nie mają oczu. To jest biologia. Ale już odejdźmy, odejdźmy, zejdźmy z tych kobiet. Przejdźmy do następnego tematu, ostatniej anegdoty już. I ona się wiąże z taką ankietą z kolei, taki mały obób tutaj będzie. Powiedzcie mi, kto z was jest singlem? Śmiało, no tu więcej powinno być, nie? O, tam już widzę jakieś rączki. Podnieście, trzymajcie, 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 no. Raz, dwa, trzy. Troszkę jest. Troszkę się zgłosiło. Niektórzy nawet ładni. O. No, pan to nie. <laughs> Także z niektórych może coś będzie. Nie, dlaczego pytałem? Dlatego, że słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, jaka jest definicja singla. Singiel to jest osoba, która uprawia miłość na własną rękę. I ja, jak usłyszałem to zdanie, to tak... A pan się nie śmieje, nie? Ty. A ja pana zaraz tam dorwę jeszcze. Yy, no. Yy, tak, ja idąc dalej, jak usłyszałem to zdanie, idąc dalej taką yy, tenisową nomenklaturą, zacząłem się zastanawiać, jakby wyglądał debel. Ale to zostawiam Państwu. Natomiast dlaczego yy, o tym wspomniałem? Dlatego, że chciałem jakby tematem ostatniej mojej wypowiedzi, anegdoty, no ja muszę użyć tego słowa, przepraszam bardzo, muszę użyć tego słowa, produkcja, dystrybucja, masturbacja. No nie, niestety. I do czego dążę? Słuchajcie, jakiś czas temu yy, wszedłem do, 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 do internetu. W ogóle jestem fanem internetu. Strasznie lubię internet, naprawdę. Yy, kiedyś w zasadzie nie mogłem go używać za bardzo, bo moja mama troszkę mi zabraniała, jak byłem mały, ona chciała mnie uchronić przed tym, co, co złe na tym świecie. Czyli yy, głównie chodziło jej o pornografię, satanizm i Prawo i Sprawiedliwość. No tak. No.
O, widzę elektorat innej partii. Będę wiedział na przyszłość. Dobrze. Yy, tak, natomiast yy, od pewnego czasu stałem się yy, takim strasznym fanem internetu i w ogóle bardzo rajcuje mnie internet, bo uważam, że internet jest troszkę jak taki, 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 taki przypadkowy seks. Tak, że wejście daje dużo przyjemności, ale wirus czyha. Pomyślcie o tym. Natomiast do czego zmierzam? Yy, jakiś czas temu, yy, wracając z uczelni, yy, wszedłem yy, do sobie do internetu na taki bardzo popularny polski portal. Ja nie będę przytaczał może jego nazwy. Yy, w każdym razie surfując po Interii, natrafiłem, natrafiłem, słuchajcie, na takie autenty, autentyk, jak Boga kocham, słuchajcie, autentyk. Tytuł wielki na stronie głównej. Masturbacja chroni przed rakiem. Właśnie. I ja, słuchajcie, taki no minimalnie zaciekawiony, wchodzę. I tam, słuchajcie, taki długi artykuł, taki tego, jedno zdanie klucz, pogrubione tego, było tak. Mężczyźni, którzy często się masturbowali i mieli w tygodniu więcej niż. I teraz ankieta do was, a szczególnie do pana właśnie. Ile to jest... Proszę, proszę wstać. Proszę, niech pan wstanie, śmiało. Pro brawa dla pana. Brawa dla pana. Śmiało. Chwileczkę. Jak się pan nazywa? Znaczy na imię, na imię, no. Jacek, słuchajcie. Jacek, znawca tematu. Pa, po, popatrzcie na Jacka, patrzcie jak on wygląda. Jak ten facet dba o zdrowie. Tak. Jacek, powiedz mi, jak myślisz, ile to jest w tygodniu często? Tylko poczekaj, poczekaj, poczekaj. Najpierw zapomnij o sobie. Bo żeby statystyki... Rozumiesz. W tygodniu przeciętny mężczyzna. Ile często? Powiedz. No... Jacek! Aj ty bestia jedna! Ale zgadł! Brawa dla Jacka! Brawa dla Jacka! Naprawdę, no. Weź usiąść. No, możesz, możesz. Słuchajcie, tak, Jacek zgadł. Mężczyźni, którzy często się masturbowali i mieli w tygodniu więcej niż pięć wytrysków, rzadziej chorują na raka prostaty.
Czytaliśmy ten sam artykuł.
O, Jacek! Ale Jacek, ty, patrzcie, ja pomyślałem sobie w tym momencie tak, jeżeli oni przy pięciu chorują rzadziej, to ja będę kurde nieśmiertelny. Myślę, że ja w ogóle uważam, że tą wiadomość powinno się rozgłosić, powinno się rozpowszechnić. Wyobraźcie sobie, tak jak ja to mówię. Słuchajcie, umieralność na tą chorobę zmalałaby momentalnie. Zwłaszcza w seminariach.
Nie było tego żartu. Natomiast, ale wiecie co, ja potem jak jeszcze dalej o tym myślałem, słuchajcie, ja wreszcie zrozumiałem taką ideę, taki przekaz podprogowy tego słynnego programu z lat dziewięćdziesiątych. Ręce, które leczą. Pamiętacie? Słuchajcie, ale ty pamiętacie, co tam się działo? Ty, kamera stała, butla wody taka, nie? A oni tak, butla wody, a oni rączkami. Dół, góra, dół, góra, dół. No tak robili! I to w telewizji leciało. Podobno dalej leci. Słyszałem ostatnio na występie, że coś naprawdę. Natomiast yy, tak, ja bym, świetna sprawa, ja bym wręcz poszedł z tym dalej. Czemu nie? Słuchajcie, bo tak często w dzisiejszym świecie mówi się o, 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 o tych gejach, o lesbijkach strasznie dużo, a zapominamy o najważniejszej mniejszo... większości seksualnej. Ja bardzo chętnie przyszedłem się na przykład na tą paradę yy, różności, równości z hasłem nie o gejach, nie, słuchajcie, wolność dla onanistów. Tak. Pomyślcie, jakie to sobie piękne hasła, ty. Kochaj się sam. Bierz sprawy w swoje ręce. Niech się potoczy. I wiecie co? Tak na zakończenie, jeszcze dalej bym poszedł. Ale jeszcze dalej bym poszedł, stworzyłbym ugrupowanie takie, taką, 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 taką partię polityczną. Poważnie, wyobrażacie sobie, jest sobie Sejm, słuchajcie, siedzą te osły, posły, siedzą te o, posły i nagle, nagle między nimi, słuchajcie, pojawia się ta iskierka nadziei. Słuchajcie, Partia Onanistów. P O. Państwa, ja myślę, tak, tak na zakończenie powiem wam, wiecie co? Ja myślę, że dzięki temu wyjaśniło się wreszcie, dlaczego oni mają tyle członków. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.